Wreszcie wyszedł Wiedźmin od Netflixa i teraz kluczowe pytania. Czy jest to projekt niedofinansowany? Tak. Czy czuć pośpiech w postprodukcji? Tak. Czy jest to ważne? Nie bardzo, bo i tak mam poczucie, że dostaliśmy dzięki temu Wiedźminowi więcej niż mogliśmy oczekiwać.
Myślałem, że powiesz więcej niż od polskiego Wiedźmina.
To by nie było aż tak wysokie wymagania.
W serialu Netflixa przenosimy się do fantastycznego świata wykreowanego przez Andrzeja Sapkowskiego w jego książkach, gdzie poznajemy Geralta z Rivii, wiedźmina polującego na potwory, Yennefer czarodziejkę i Ciri dziecko niespodziankę.
Ten materiał będzie trochę w stylu pierwszych wrażeń, ponieważ jesteśmy dosłownie na gorąco po obejrzeniu ostatniego odcinka pierwszego sezonu Wiedźmina. Jest teraz późno w nocy, więc trochę czujemy takie wajby z Gry o Tron, kiedy to też się nagrywało nad ranem wrażenia z odcinka poszczególnego. Tutaj mamy wrażenia z całego sezonu, a nasza perspektywa myślę, że będzie bardzo ciekawa, ponieważ ja można powiedzieć, że się wręcz wychowywałam na książkach Andrzeja Sapkowskiego i całej sagi o Wiedźminie, a opowiadania czytałam wielokrotnie i przypominam je sobie co kilka lat. No a poza tym oczywiście jestem wielką fanką gier.
A ja nie wiem, dlaczego powiedziałaś oczywiście, bo ja na przykład nie grałem w gry z cyklu Wiedźmin.
Mimo że cały czas Cię namawiam, żebyś chociaż zaczął pierwszą część albo drugą.
Ale ja już ci mówiłem, że ja lubię tylko machać mieczem w grach. Nie czytałem książek Andrzeja Sapkowskiego, a najbliższy mój związek z Andrzejem Sapkowskim jest taki, że chodził do tego samego liceum, do którego ja chodziłem.
I nie oglądałeś też polskiego filmu, tak?
Nie, i jakby wszystko znam tak aby. Oglądałem oczywiście sceny z polskiego Wiedźmina, ponieważ są kultowo złe.
Smoku, jesteś piękny.
Jakieś fragmenty opowiadań mi gdzieś tam się przewinęły tu i tam. No i widziałem jakieś fragmenty na YouTubie gry Wiedźmin. I tak wygląda moja znajomość tego świata. A więc jesteśmy z totalnie różnych rzeczywistości, jeżeli chodzi o Wiedźmina Sapkowskiego i myślę, że to jest akurat bardzo ciekawe.
Tak, też tak myślę i od razu widać przy naszym odbiorze tego serialu, ponieważ no, trzeba przyznać, że jednak to bardziej ja miałam wypieki na twarzy oglądając ten serial.
No ale ja się z czasem wciągnąłem.
Zdecydowanie się wciągnąłem, chociaż po pierwszym odcinku chodziłem z dość skwaszoną miną i bardzo się bałem, że moje zaangażowanie będzie nadal na poziomie pierwszego odcinka, a uwierzcie, poza fantastycznym prologiem, moje zaangażowanie w pierwszy odcinek było niewielkie.
Tak, trzeba przyznać, że temu serialowi trzeba dać kredyt zaufania, ponieważ pierwszy odcinek jest zdecydowanie najgorszy z całej serii i ma się takie głębokie poczucie, że to jest odcinek pilotażowy, który się właśnie puszcza producentom, puszcza właśnie tej stacji, w tym wypadku Netflixowi, żeby przyklepali projekt, dobra, kręcimy dalej, dajemy więcej pieniędzy. No i mamy takie poczucie, że ten pilotażowy odcinek nie zmienił się od tego momentu, kiedy został pokazany Netflixowi, że już tam nic więcej nie dopracowano, nie rozbudowano, nie dodano więcej efektów specjalnych, tylko no jest to trochę taki bieda odcinek, można powiedzieć.
Jest słabo zmontowany, widać takie trochę scenograficzno-designerskie niedoróbki. Co prawda moim zdaniem to i tak od czasu do czasu przewija się przez cały ten serial, ale no jakby wszystkie takie koszmary, których można było się spodziewać po tym serialu, głównie pojawiają się w tym pierwszym odcinku.
Tak.
On jest przede wszystkim mocno nieangażujący, zbyt mocno ekspozycyjny i to w taki właśnie przegadany sposób.
Poza tym no, był dość ambitny, ponieważ mamy w tym odcinku atak Nilfgaardu na Cintrę. No i trzeba przyznać, że niewiele tam się dzieje. Jakby to obleganie miasta, ta wielka bitwa, no mamy poczucie, że tam jest 20 statystów na krzyż i próbują to nadrabiać brutalnością, czasem to wychodzi nadrabianie, ale nie zawsze. No i poza tym w ogóle mamy takie poczucie, że właśnie ta postprodukcja bardzo kuleje, ponieważ nie ma żadnej głębi to miasto, nie ma żadnych kolejnych efektów, niewiele tam się dzieje na tym trzecim planie w tle.
Czy w ogóle ten serial trochę nie ma tego drugiego, trzeciego planu? Czuć, że są dwie, trzy uliczki wybudowane gdzieś na planie na Węgrzech i koniec. I nic więcej tam nie ma. A jak są takie dalekie plany, to czuć CGI na kilometr. Nie jest to co prawda smok z Wiedźmina polskiego, ale są momenty, że trochę zęby zgrzytają, więc efekty specjalne zdecydowanie to nie jest rzecz najmocniejsza w tym serialu.
Jesteś piękny.
No tak, trzeba przyznać, że ten świat póki co jeszcze nie może odetchnąć pełną piersią, nie mamy zbyt zróżnicowanych w ogóle tych lokacji i to też nie są zbyt ciekawe lokacje.
Mhm.
Na przykład w lesie Driad próbowali jeszcze jakoś wybrnąć, właśnie bawić się światłem, jakąś taką kompozycją kolorystyczną, żeby dodać więcej ciekawości temu światu, jakiejś większej magii, ważności temu, co tam się dzieje.
Ale byliśmy w Awatarze wtedy, na 100%. Ja się czułem, jakbym się przeniósł do świata Jamesa Camerona w tym momencie.
Tak, no to były takie tanie, proste pomysły, które miały nam jakoś podbić tą rzeczywistość.
Mhm.
No ale z drugiej strony no ciężko mieć o to pretensje, no robili co mogli, żeby za te pieniądze, które dostali na ten pierwszy sezon, opowiedzieć jak największą historię, no bo z drugiej strony no trzeba sobie jednak uzmysłowić, że to jest 8 odcinków, w których dzieje się mnóstwo rzeczy, jest właśnie atak Nilfgaardu, jest mnóstwo potworów, z którymi walczy Geralt, no jakby to nie są byle jakie rzeczy, no jednak to wszystko trzeba zaprojektować, przemyśleć, zsynchronizować, więc no i tak kupa kasy poszła na ten sezon.
Ja uważam, że być może nawet nie pieniądze były tutaj ostatecznym problemem, tylko decyzja, żeby jednak Wiedźmina wypuścić szybko. A Wiedźmin jest naprawdę wypuszczony szybko od momentu, kiedy zdecydowano się robić ten serial. Przede wszystkim zaskoczył mnie niesamowicie szybki czas postprodukcji. Dla takich projektów postprodukcja trwa naprawdę długo, a tutaj była kilkumiesięczna, więc pośpiech musiał być gigantyczny.
Mhm. Tak. Tak.
Pytanie, dlaczego tak było? No może z różnych powodów. Może chcieli, żeby nie było tak dużo czasu po Grze o Tron i chcieli wypełnić tą lukę. Może dlatego, że weszła platforma streamingowa Apple'a. Może dlatego, że bali się, że popularność gier spadnie.
Pewnie jest tak, jak mówisz, że poczuli ten głębszy oddech konkurencji na plecach. Właśnie wchodzi Disney, Mandalorianie, zaraz będzie Amazon z Władcą Pierścieni, właśnie tak jak mówisz, jest Apple. Także no, konkurencja nie śpi i Netflix po prostu szybko chce przywiązać widzów do nowego franchise'u, który pomoże im przyciągnąć kolejne rzesze widzów.
Tym bardziej, że jak chyba nigdy do tej pory Netflix przed premierą pierwszego sezonu już zapowiedział drugi sezon, żeby fani od razu wiedzieli, że mają na co czekać.
No mam nadzieję, ponieważ o ile ten sezon się sprawdzi i właśnie będą te liczby się zgadzały i odpowiednia ilość osób zobaczy ten serial, no to wierzę, że wreszcie ten Wiedźmin dostanie te pieniądze i ten czas, na który zasługuje i już kolejny sezon odetchnie pełną piersią i właśnie zobaczymy ten świat tak, jak powinniśmy go zobaczyć, ponieważ no właśnie można mówić, że czuć tutaj niedociągnięcia, zwłaszcza właśnie postprodukcyjne, te potwory CGI no nie wyglądają tak dobrze, jakby mogły wyglądać, ten świat nie wygląda tak dobrze, jak mógłby wyglądać, ale z drugiej strony mam takie poczucie, że tutaj tyle serca włożono w ten projekt. Naprawdę wszystko, co ważne, jest po właściwej stronie, ponieważ to, czym ten serial stoi, to jest przede wszystkim scenariusz i obsada. I ja tu na początku chcę bardzo pochwalić scenariusz, jestem całym sercem za tym scenariuszem, ponieważ on jest niewiarygodnie wierny opowiadaniom, ponieważ ten pierwszy sezon jest oparty na pierwszym i drugim tomie opowiadań Andrzeja Sapkowskiego. Jak podejrzewam, kolejne sezony po prostu już będą skupione na sadze. Ale na początku dostaliśmy takie cudeńko, takie złotko, czyli właśnie zbiór opowiadań Andrzeja Sapkowskiego o Wiedźminie. I jestem niewysłowienie wdzięczna za to, z jakim szacunkiem ten serial podszedł do tych opowiadań.
Tam naprawdę jest ten klimat, naprawdę są te historie. Dla mnie największą ekscytacją tego serialu było odkrywanie, o Boże, teraz będzie opowiadanie o trzech kawkach, a teraz będzie opowiadanie Ostatnie życzenie. I po prostu to mi sprawiało taką satysfakcję, że ja mogę teraz zobaczyć te opowiadania na ekranie, no że no za to już muszę dziękować temu serialowi.
Wiem, o czym mówisz.
<laughs>
Dlatego moja perspektywa na scenariusz jest kompletnie odmienna. Mnie właśnie nic tu nie cieszyło, dla mnie wszystko było nowe i o ile są fragmenty, które mi się bardzo podobały, dosyć mi się podobała w ogóle ta cała konstrukcja tego sezonu, taka narracyjna, że mamy dwa plany czasowe w zasadzie, no trzy, ale przede wszystkim jeden taki teraźniejszy, do którego sukcesywnie dochodzimy aż do ostatniego odcinka.
Tak. 3.
To było bardzo fajne, aczkolwiek jeżeli chodzi o poszczególne odcinki, to jedne były takie pełniejsze, bardziej mięsiste pod względem charakterologicznym, bardziej poznawaliśmy tych bohaterów, a drugie były takie szczątkowe.
Prawda.
I wtedy właśnie te mięsiste, fajne, mocne odcinki bardzo dobrze się oglądało. Przede wszystkim podobał mi się wątek yennefer, był wspaniały.
Tak.
Jak sama mówisz, to był jeden z najbardziej rozwiniętych w stosunku do opowiadań wątek.
Tak, ponieważ yennefer się doczekuje całego swojego origin story, ponieważ w opowiadaniach mieliśmy tylko takie prześwity, że Geralt dzięki swoim wiedźmińskim oczom domyśla się, że właśnie no yennefer była garbuską, no ciężkie miała dzieciństwo, jakby rozumiemy się, jesteśmy podobnymi duszami. No a tutaj poznajemy, skąd pochodzi, właśnie poznajemy jej drogę jako czarodziejkę.
Yennefer wyrasta zdecydowanie na najciekawszą postać tego serialu i ogromna w tym zasługa castingu i aktorki, która odgrywa tę postać, czyli Ani Chalotry. Charyzma aż się wylewa z ekranu. Jeszcze te odcinki, kiedy ona jest właśnie tą garbuską z jakąś wykrzywioną twarzą, jak ona to gra, ile tam jest emocji.
Tak, tak, tak,
Zresztą później umie te emocje przenieść, kiedy już jest olśniewającą czarodziejką.
tak. Ale to jest prawdziwa yennefer, ja nie mogłam wymarzyć sobie czegoś więcej.
Nie wolisz Grażyny Wolszczak?
Nie pokonasz miłości.
Daj spokój. I widzisz, i to jest właśnie ten kolejny element, że z jednej strony ten scenariusz, no właśnie możesz czuć satysfakcję albo nie z tego, że to są żywcem wyjęte opowiadania Sapkowskiego, ale też nie byłoby tego scenariusza, nie byłoby tych opowieści, gdyby te postacie też nie żyły, nie nabrały tych kolorów, jakie miały w tych opowiadaniach. A tutaj no to wszystko się udało. Wszyscy się stresowaliśmy Henry Cavillem, jak on wypadnie.
No ja się bardzo stresowałem.
Ale wypadł bardzo dobrze i też teraz mi trudno sobie wyobrazić kogoś lepszego w tej roli. W sensie nawet mi chodzi pod względem fizycznym, ponieważ Henry Cavill to jest kawał chłopa. On tam ma, nie wiem, 1,90 m, takie, <laughs> no, tak sprawia wrażenie, takie wielkie bary.
2,15.
No i z drugiej strony jest bardzo utalentowany pod względem choreograficznym, bardzo dobrze mu wychodzą te sceny walki, co już udowodnił zresztą w Mission Impossible.
Tak.
No i jak on się pojawia na tym ekranie, jak się porusza, jak właśnie walczy, to jest niezwykle wiarygodne. Naprawdę oglądamy tą postać No i wierzymy, no tak, no Wiedźmin z taką posturą, z taką szybkością, z takim talentem bez problemu powali 10 chłopa w walce i to po prostu na jednym oddechu, bo naprawdę czuć, że przytłacza swoich przeciwników, że jest od nich większy i silniejszy i szybszy.
Udało się też w tej postaci zbudować taką rozpiętość charakterologiczną pomiędzy powagą a lekką autoironią w tej postaci.
Mhm. Tak.
To było bardzo dobre i tutaj rzeczywiście trzeba pochwalić przede wszystkim Henry'ego Cavilla, bo tu dla odmiany zarzut, trochę mi brakuje backgroundu w tej postaci w tym całym sezonie. Mogłoby być więcej. No ja wiem, że pewnie jednak większość świata grała w gry albo ewentualnie czytała Sapkowskiego, ale no, mnie brakuje tej większej wiedzy o tym, kim jest ten Wiedźmin, dlaczego on jest taki, skąd się wzięli Wiedźmini. I niby to wszystko gdzieś tam mi do jakiegoś lewego ucha wpadło i coś tam o tym wiem, ale też chciałbym bardziej wiarygodnie tą postać zobaczyć. I tylko Cavill to, w jaki sposób to robi, sprawia, że wierzymy mimo wszystko Geraltowi.
Znaczy wiesz, opowiadania też były bardzo powściągliwe pod względem historii Wiedźmina. Właśnie bardziej w sadze to się wszystko rozwija, ponieważ również Ciri później będzie doświadczała treningu wiedźmińskiego. Nie wiem, to są chyba już spoilery, ale czy cała Polska nie zna historii Wiedźmina? <laughs> Niemniej możesz mieć rację, że jednak no, dużo tutaj jest takich elementów, których mamy się domyśleć.
Chyba nie.
Tak samo mam wrażenie, że nie do końca wybrzmiało, przynajmniej na początku, że wszyscy czarodzieje są bezpłodni, bo to trochę na początku, no właśnie, na początku to trochę wyglądało tak, jakby tylko Yennefer się poświęciła, żeby zdobyć ten wyjątkowy wygląd.
Nie, nie wybrzmiało.
No i to chyba są takie błędy osoby, która za dużo wie o tym świecie.
W ogóle właśnie wiele rzeczy tutaj nie wybrzmiało i to jest kolejny element tego, że ten świat jest jednak niedobudowany, ponieważ okazuje się, że Wiedźmini również tracą płodność w pewnym momencie.
Mhm.
Jakby, no i gdzieś tam, aha, to jednak, to tak wygląda i gdzieś tam z jakichś drobiazgów musimy to sobie wyczytać, a można by było zacząć tworzyć piękną mitologię tego świata, a troszkę mi tego brakuje.
No dobrze, no ale to z takich strzępków właśnie budujesz sobie tą mitologię, no bo o to chodzi w tym świecie, że żyjemy z tymi bohaterami, a bohater nie będzie ci teraz robił ekspozycji, ponieważ żyje w tym świecie i to przeżył.
Zgadzam się, ale od tego też czasem są inne środki, jakieś retrospekcje, jakieś drobiazgi można pokazać.
No to prawda, tak. Ale zauważ, że już w ostatnim odcinku coś takiego się zadziało i było super.
Tak, to było bardzo ciekawe, tak, to było bardzo ciekawe.
I było super i przyznam, że byłam pod wielkim wrażeniem, że aż tak głęboko się zagłębili w historię Geralta, czyli odnieśli się do jego matki.
No ja byłem content, ja byłem bardzo content, bo takich rzeczy wręcz Pragnąłem.
Żałuję, że w poszczególnych odcinkach tego serialu nie było większego nacisku na to, w czym był rozmiłowany Sapkowski, czyli na takiej dekonstrukcji baśni, dekonstrukcji wszelakich legend, ponieważ Sapkowski w swoich opowiadaniach rozmontowywał takie historie jak Szewczyka Dratewki, jak Królewny Śnieżki, jak Małej Syrenki i wiele, wiele innych. To jakby to był jego znak szczególny, zwłaszcza właśnie w tych opowiadaniach, żeby zabawić się tymi historiami i je przekształcić, co by było, jakby się naprawdę wydarzyły w świecie podobnym do naszego, czyli ponurym, gdzie ludzie są chuje. Tutaj jednak za bardzo tego nie ma, takiego szczerego wgryzienia się w tą baśniowość świata. Na przykład pojawia się odcinek, który nawiązuje do mniejszego zła i tam było jawne nawiązania do Królewny Śnieżki i całej tej baśniowości księżniczek w wysokich wieżach. No ale tam jest to tak bardzo subtelnie zarysowane, że ty nawet tego za bardzo nie wyłapałeś, że to z tym się bawi.
Najbardziej baśniowy i dla mnie najlepszy odcinek to był odcinek ze Strzygą. I tutaj nawet nie chodzi może o taką dekonstrukcję jakiejś konkretnej baśni, tylko o taką atmosferę baśniową. Bardzo udaną. Jest coś, co spotykamy w takich hard baśniach braci Grimm czy Charlesa Perrault i no naprawdę ten odcinek był takim odcinkiem, który mnie zachwycił. Tam zresztą była bardzo ładna paralela zrobiona pomiędzy Strzygą a yennefer. Najlepszy odcinek dla mnie to był chyba trzeci.
No, ja jednak najbardziej byłam zakochana w granicach możliwości, znaczy w serialu nie ma to tego konkretnego tytułu, no ale chodzi o to opowiadanie o Borchu Trzykawki. Tam wszystko dla mnie zagrało, to jest chyba moje ulubione opowiadanie w ogóle. Niemniej jest inna rzecz, która bardzo mi się podobała w tym serialu, a mianowicie taki smaczunio pokazania konsekwencji wydarzeń, a mianowicie pierwszy odcinek mamy o rzeźniku z Blaviken. I już w następnych odcinkach Geralt funkcjonuje w świadomości zbiorowej jako rzeźnik z Blaviken. W drugim odcinku poznaje Jaskra. I co mu przenosi ta znajomość? Ano w trzecim odcinku już wszyscy znają ballady o Geralcie i chętniej dają mu na przykład zlecenia. Także to są takie malutkie smaczusie, ale jednak jakoś też budują ten świat i też nam w taki bardzo sprytny sposób dają znać, że upłynęło trochę czasu od konkretnych wydarzeń. W ogóle myślę, że nie skończyliśmy pochwał a propos obsady, ponieważ mi się wydaje, że tutaj pod tym względem wszystko było utrafione w dziesiątkę, ponieważ no raz, że Henry Cavill faktycznie się sprawdził w roli Geralta, właśnie z tym, tak jak dobrze to ująłeś, bo Geralt właśnie taki jest, jest takim mrukiem, ale wewnątrz gdzieś tam ma dużo w sobie epickości i patosu. A z drugiej strony ma też dużo poczucia humoru, takiego właśnie ironicznego.
Kurczę, teraz zobaczyłem w nim Andrzeja Sapkowskiego.
<laughs> No bo przecież a tak nie jest?
O nie, Andrzej Sapkowski jest Wiedźminem.
Poza tym mamy fantastyczną Yennefer. Jest też również bardzo ciekawa Ciri, która póki co nie miała nam za wiele do pokazania, ponieważ jej wątek jest najmniej rozwinięty, ale no aktorka jest bardzo ciekawa, ma bardzo ciekawą urodę, czuć w niej coś niezwykłego. No ale poza tym mamy role drugoplanowe i Jaskier, no jestem wielkim fanem Jaskra, to jest właśnie Jaskier. Ma świetny głos, ma gadany, jest zabawny, jest idealną przeciwwagą właśnie dla mrukliwego Geralta.
Jest osłem ze Shreka.
Właśnie tak.
Była taka scena, było kilka scen, że ja pomyślałem, że jednak mamy do czynienia z rebootem Shreka, ponieważ no, jak rozmawiałem o tym, że Geralt jadł cebulę,
Ogry są jak cebula.
Śmierdzą?
Geralt miał ochotę zarąbać Jaskra za to, że ciągle gada, przeniosłem się do 2001 roku, do pierwszego filmu o Shreku.
Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Po prostu taka jest dynamika między mrukiem a wygadanym człowiekiem.
Czyli jest to relacja ze Shreka.
Sapkowski był pierwszy, przypominam.
Był Shrekiem też i Wiedźminem jednocześnie. Wszystko się zgadza.
To, że był Shrekiem, bardzo możliwe. Poza tym mamy fenomenalną, niezwykle charyzmatyczną królową Kalantę, czyli babkę Ciri, która jest właśnie królową Cintry. I tak jak sam skomentowałeś, przez to, że ta Cintra jest taka bidna i to miasto jest takie bidne, no to ta królowa musi tak naprawdę stanowić za tą całą rzeczywistość. To ona reprezentuje nam cały ten naród. No i ta aktorka sprawdza się naprawdę doskonale, ma w sobie niezwykłą siłę, naprawdę wierzymy jej, kiedy jest na polu bitwy, że potrafi walczyć, ma gadane, ma jaja i dokładnie taka była właśnie babka Ciri.
A to sobie tak możemy wymieniać, ponieważ prawie każda rola w tym serialu jest bardzo udana i to właśnie bardzo udana poprzez casting. Czasem takie role epizodyczne już są bardzo dobre, ponieważ twarze są trochę takie przedziwne, nieoczywiste. No, ktoś, kto robił ten casting, powinien dostać jakiś medal albo amulet w tym przypadku może bardziej. Ale coś, co jeszcze chciałem pochwalić poza castingiem, a akurat rzeczy technicznych to nie mam za wiele tutaj do pochwalenia w tym serialu, bo bywały lepsze lub gorsze, ale zazwyczaj średnie lub gorsze. To jest muzyka, która jest świetna i mam wrażenie, że jest mocno inspirowana muzyką do trzeciej odsłony gier o Wiedźminie.
Oj tak, oj bardzo, tam Percival aż dziwne, że nie brał udziału w tych przygotowaniach. No ale nie ma się co dziwić, ponieważ ta muzyka do trzeciego Wiedźmina była perfekcyjna, także nic dziwnego, że chcą uchwycić ten klimat.
A tu muzyka robi bardzo dużą robotę, bardzo wspomaga montaż w niektórych sekwencjach, dynamizuje sceny akcji, sceny walk. No, to jest taki element, który też tworzy ten świat. Właśnie przy tych niedostatkach to jest jedna z tych rzeczy, która pozwala nam wejść w historię i pozwala nam nieść się razem z tą opowieścią.
Jeszcze jak mówimy o takich aspektach bardziej technicznych, to ja bym bardzo chciała zauważyć intro, ponieważ jednak rzadko się zdarza, zwłaszcza w produkcjach Netflixa, żeby to intro miało znaczenie.
A tutaj niby prosta rzecz, a przemyślana i bardzo cieszy. Też jeszcze co bardzo mi się podobało w tym serialu, to jak uchwycił czas, jak on mija w tym serialu. W sensie naprawdę możemy poczuć, że bohaterowie z pierwszego odcinka to nie są ci sami bohaterowie z ostatniego odcinka. To chyba też najlepiej wybrzmiewa przy Yennefer, która na początku jest młodą, ambitną czarodziejką, a pod koniec już jest taką leciwą, zgorzkniałą czarodziejką, która już trochę czuje wręcz pogardę do swojego talentu, ponieważ jest to tylko magia, jest to coś sztucznego, a nie jest to prawdziwe życie. Ale Geralt też przechodzi przemianę i też właśnie można poczuć, że tego mruka, którego nic nie obchodzi, no jednak nawiązuje kolejne relacje. Wszystko się oczywiście zaczęło od Jaskra, jak wszystko co najgorsze. No i chłopak sobie trochę z tym nie radzi, że już ma wokół tyle osób, na których mu zależy.
Podsumowując, można powiedzieć, że Wiedźmin póki co jest serialem dalekim od ideału i to na wielu polach, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że dzięki kilku elementom, przede wszystkim castingowi i aktorom, i historii mimo wszystko, no daje dużą frajdę. Rzeczywiście jednak te 8 godzin wnikamy do tego świata, mimo że właśnie czujemy te niedostatki, no to ja się bawiłem nadspodziewanie dobrze.
No właśnie też jest pytanie, czego oczekujecie po tym serialu. Jeżeli oczekujecie takiej epickości wizualnej, szalonych scen walki, bitew i takich przede wszystkim efektów specjalnych i takiego kina akcji, kina przygodowego pod tym względem spektakularnym, to nie tutaj.
To nie tu.
Tutaj zdecydowanie nie, nie, nie. To będziecie bardzo zawiedzeni, ponieważ tutaj to najbardziej kuleje. Ale właśnie jeżeli przede wszystkim czekaliście na wierne odwzorowanie opowiadań Sapkowskiego, jeżeli jesteście fanem tego uniwersum, albo po prostu chcecie wysłuchać kilku fajnych opowieści z fajnymi postaciami,
To przede wszystkim.
no to to jest serial bardzo dla Was. Ja po obejrzeniu tego serialu od razu wracam zaraz do opowiadań, a później się z powrotem zabieram za sagę, bo jej nie mam tak obcykanej, czytałam tylko raz, także teraz z przyjemnością sobie ją przypomnę, ale jeszcze przed tym, zanim zacznę czytać, muszę obejrzeć ten serial jeszcze raz z polskim dubbingiem, bo myślę, że to też jest coś wyjątkowego. Także no widzicie naszą reakcję. Dla nas Wiedźmin ma serducho po właściwej stronie, sprawia mnóstwo frajdy, dlatego można mu wybaczyć te wszelakie niedociągnięcia i trzymać kciuki, że następny sezon i kolejny, i kolejny będą już doskonałe. Pod każdym względem. Byle z tą samą obsadą. Oczywiście czekamy na Wasze reakcje a propos Netflixowego Wiedźmina, a od nas póki co to by było na tyle. Pa!